Hej, hej, zrobimy sobie szybki opening tego, co nam przyszło z firmy DT. I tutaj na wierzchu mamy, co my tutaj mamy? To jest sok z młodego jęczmienia, taki do zastosowań medycznych bez cukru. Ponoć może zastąpić kawę. Tutaj mamy podkolanówki z Wery, podkolanówki uciskowe. O takich podkolanówkach i co my tu mamy? Rajstopy. I o takich rajstopach też mamy osobny film. Tu mamy kompresy włókninowe, niejałowe, bardzo delikatne, stomicy je lubią bardzo. Tutaj jest też coś ciekawego. To jest segregator na leki. Tutaj mamy na 4 dni. Rano, południe i wieczór. Także jeden, drugi, trzeci, czwarty dzień. Sok z żurawiny. Żurawina ma dużo witaminy C, także fajna sprawa przy jakiejś chorobie, albo żeby po prostu podnieść sobie odporność. Tu jest sok z pokrzywy, też bardzo fajny, jeśli mamy problemy z żyłami, czy w ogóle ze słabymi wynikami krwi. Tutaj jest już to samo. Sok malinowy, kolejny z dużą dawką witaminy C. Pamiętajcie, że te wszystkie soki to są soki do zastosowań medycznych, także nie zawierają cukru. Biały jeleń, żel do higieny intymnej, który jest bardzo, bardzo chwalony przez Was. On ma w sobie korę dębu, także przy wszelkiego rodzaju odparzeniach czy uszkodzeniach w okolicach intymnych warto stosować tego typu żel. I tu mamy biały jeleń, mydło w płynie z dodatkiem koziego mleka. Ono będzie to kozie mleko dodatkowo nawilżać. No i tak jak zwykle wszystkie produkty z białego jelenia są hipoalergiczne. To tyle na dzisiaj. Dzięki i jak zwykle lubujcie, subujcie i trzymajcie się. Hej!